Jest czwartek, 3 października. Zaczynając tę modlitwę, przyjrzyj się sobie, swoim myślom, uczuciom, natchnieniom. Spróbuj stanąć w Bożej obecności razem z tym wszystkim, co w sobie cenisz oraz tym, co uważasz w sobie za defekt. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie.
Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu.
Jezus posyła uczniów tam, gdzie sam zamierza przyjść. Jeżeli jesteśmy Jego uczniami, to również dlatego, że Jezus chce przyjść do ludzi, z którymi i obok których żyjemy. Pomyśl o ludziach, którzy Cię otaczają na co dzień. Jezus chce przyjść także do nich.
Jezus pragnie, żeby Jego uczniowie byli sługami pokoju. Przynosili pokój, prowadzili do rozładowania napięć, konfliktów, ułatwiali przebaczenie i pojednanie. Kto w Twoim otoczeniu potrzebuje więcej pokoju? Pomyśl chwilę o tym, w jaki sposób możesz stawać się dla tych osób źródłem pojednania i ukojenia. Nie wszyscy muszą przyjmować słowo Jezusa. Nie wszyscy są gotowi tak od razu. Nie można się za to na nich obrażać. Każdy człowiek potrzebuje czasu i nieraz wielu przeżyć, by serce stało się gotowe. W głoszeniu Ewangelii potrzeba cierpliwości, pokory i zgody na odrzucenie.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu.
Na koniec możesz zostać jeszcze chwilę z Jezusem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.